Rząd planuje ograniczyć katalog świadczeń zdrowotnych dla obywateli Ukrainy. Projekt nowelizacji ustawy zakłada, że nieubezpieczeni Ukraińcy stracą dostęp do jedenastu kategorii świadczeń. Chodzi między innymi o leczenie uzdrowiskowe i rehabilitację, leczenie stomatologiczne, programy zdrowotne i lekowe, refundowane leki oraz wyroby medyczne, a także ratunkowy dostęp do innowacyjnych terapii. Według wyliczeń Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji takie zmiany mają przynieść oszczędności rzędu trzydziestu milionów złotych od października do marca przyszłego roku. Rząd tłumaczy, że chodzi o odciążenie systemu ochrony zdrowia i priorytetowe traktowanie ubezpieczonych obywateli Polski, ale krytycy ostrzegają, że może to uderzyć w osoby najbardziej potrzebujące pomocy. Projekt trafił już do Stałego Komitetu Rady Ministrów i jeśli uzyska akceptację, nowe przepisy mogą wejść w życie jeszcze tej jesieni. A wy co o tym sądzicie? Konieczne oszczędności czy ryzykowny krok wobec uchodźców?